Radio Gdańsk. Łączymy pokolenia.
Jest ósma trzydzieści.
Gość Radia Gdańsk.
W studiu Wioleta Tomczak, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, a rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani poseł, czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to jest wiarygodna partia polityczna?
Tak, jest to wiarygodna partia polityczna.
A na czym pani opiera takie przekonanie?
Na tym, że w momencie, kiedy powiedzieliśmy, że będą przeprowadzone wewnętrzne, demokratyczne wybory, wynikające z kalendarza po prostu funkcjonowania partii, yy, każda partia przez nie przechodzi, to doprowadziliśmy do końca tegoż procesu wyborczego. Opieram to także na tym, że yy, mieliśmy i mamy swoją agendę programową, która oczywiście ze względu na pewne nastroje społeczne, czy też potrzeby polityczne czasami się zmienia, ale Polska dwa tysiące pięćdziesiąt pamięta, z czym szła do wyborów, o co chciała walczyć i co chce doprowadzić do końca i jeszcze przed dwa tysiące dwudziestym siódmym rokiem.
No to zaraz o tym porozmawiamy. Pytam o to, czy jest to partia wiarygodna i, i, i o co to pani opiera, dlatego że dopiero co, tak bym powiedział, wybraliście nowe władze partii, nową przewodniczącą. Po trudnych tygodniach, no bo ten wybór śledziliśmy też, no, cała Polska mogła śledzić ten wybór i nawet wymianę korespondencji między państwem, bo takich mnóstwo przecieków wychodziło, wychodziło do mediów, ale przeszliście ten, tę, tę trudną drogę i były takie deklaracje, że teraz czas na nowe otwarcie, że bierzecie się do pracy po raz kolejny, że są właśnie sprawy programowe, z którymi szliście do wyborów i co? I minęło parę dni i znowu wielka awantura. Wczoraj Michał Kobosko odszedł z partii, poinformował o tym współtwórca w zasadzie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, europoseł, jeden z kluczowych polityków w tej pierwszej fazie funkcjonowania partii. Jak pani przyjęła tę decyzję? Spodziewała się jej pani?
Nie spodziewałam się i przyjęłam ją e, szczerze bardzo boleśnie, ponieważ Michał Kobosko dostał się do Europarlamentu między innymi dzięki pracy moich koleżów i koleżanek, dzięki mojej pracy, bo także kandydowałam e, na funkcję właśnie europosła.
Tak.
E, Bardzo dużo osób mi wtedy mm, trochę zarzucało, że dopiero coś dostała do parlamentu, a już, a już jest na liście do Europarlamentu.
A już jest na liście do Europarlamentu. Tak było, tak.
Byliśmy i jesteśmy nadal młodą partią polityczną, w związku z tym te zasoby personalne również były ograniczone. I na szali właśnie swoich, znaczy na szali postawiłam także swoje dobre imię, między innymi po to, żeby Michał Kobosko mógł dostać się do Europarlamentu.
A jest zdrajcą Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, tak jak to ocenił Szymon Hołownia?
Nie. Nie, to były za daleko moim zdaniem idące słowa. Fakt jest taki, że zabrakło od dawna w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt komunikacji, która pozwoliłaby właśnie uniknąć takich sytuacji, że ktoś ważny, kto Podjął się pewnych rozmów, działań, bo Michał Kobosko wtedy poleciał do Stanów Zjednoczonych rozmawiać o um, tym, co dzieje się w Ukrainie. Ma spotkać się z premierem Donaldem Tuskiem i nie wie o tym zarząd partii, nie wie o tym jej lider, więc tutaj zabrakło po prostu pewnych informacji, które naturalnie powinny przepływać pomiędzy różnymi osobami czy też środowiskami.
A który to raz w ostatnich miesiącach, kiedy zabrakło komunikacji w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt?
Panie redaktorze, trudno mi powiedzieć, który to raz, tylko to, co teraz się dzieje w Polsce.
Ale bardzo często państwo tłumaczycie takie wewnętrzne problemy w partii i nieporozumienia tym, że zabrakło komunikacji. No może czas wnioski wyciągnąć jakieś.
Tak, tylko właśnie szkoda, że część z moich koleżanek i kolegów nie pozwala na to, żeby właśnie ta nowa komunikacja mogła zadziałać, że właśnie ta nowa zapowiadana jakość i nowa zapowiadana wewnętrzna polityka mogła zostać wdrożona. I to jest stosunkowo bolesne nie tylko dla mnie jako osoby, która także od tych pięciu, sześciu lat tworzy to środowisko polityczne, ale zwłaszcza dla naszych działaczy i zwłaszcza dla naszych wyborców, którzy naprawdę wierzyli, że mogą w końcu zagłosować na formację, która jest w centrum, nie muszą głosować na dwie skrajnie różne od siebie największe ugrupowania polityczne.
No ale wychodzi na to powoli, że się skrajnie zaczynacie różnić, chociaż nie wiadomo o co do końca.
Właśnie, to jest chyba na, największe clue w naszej partii, że tutaj już nie chodzi o programy, bo pewnie z każdego z naszych środowisk, które jest skrajnie różne, czyli zarówno ze środowiska Pauliny Hennig-Kloski, jak i Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, dałoby się znaleźć punkty wspólne, tylko zaczynamy się różnić po prostu personalnie tym, że ktoś jest za bardzo zawiedziony i te jego ambicje nie poszły, czy nie mogły się zrealizować w tą stronę, w którą sobie założył.
A trzymając się tych dwóch opcji, o których pani wspomniała, czyli tej tak powiedzmy frakcji Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, przewodniczącej Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Pauliny Hennig-Kloski, jednej z wiceprzewodniczących, do której z tych frakcji pani bliżej?
Do żadnej. Ja jestem w ścisłym centrum. Głosowałam na... Nie, nie głosowałam na Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, ale szczerze nie wyobrażam sobie, by teraz nie zaakceptować demokratycznego wyboru naszych członków.
Aha. Czyli pani się godzi z tym rozstrzygnięciem i po prostu no, nie dyskutuje z wynikiem wyborczym, tak to rozumiem.
Tak, oczywiście.
A Michał Kobosko czy Anna Radwan dyskutują z tym wynikiem Europoseł napisał ostatnie, napisał tak, ostatnie akordy to ośmieszanie nas wszystkich, wysoce podejrzane zdarzenia na drodze do wyboru przewodniczącej partii, skandaliczne i nielegalne próby wysadzenia w powietrze procesu wyborczego w partii, niedopuszczalny szantaż w trakcie procesu wyborczego i straszenie wyprowadzeniem kilkunastu posłów z klubu przez byłego przewodniczącego partii. Anna Radwan z kolei pisze, nie odnajduję się w miejscu, gdzie merytoryczną polityczną debatę zastąpiły niedemokratyczne i nietransparentne decyzje. To jak to jest z tą Polską dwa tysiące pięćdziesiąt?
Tylko bardzo często jest tak, że to, co jest podnoszone przez osoby zranione, skrzywdzone, właśnie to, o czym mówiłam, że, że być może chciały, żeby ta polityka naszej partii poszła w inną stronę, do końca nawet się nie ziściło, bo żadne wybory nie zostały wysadzone w powietrze. Proces demokratyczny przebiegł, czy, czy został doprowadzony do końca. Były pewne perturbacje techniczne, które po drodze nastąpiły, co, po których tak naprawdę też pojawiły się swego rodzaju głosy, że być może one wynikały z tego, że ktoś chciał te wybory w ogóle osłabić, opóźnić, odłożyć na wieczne nigdy. To wszystko się nie wydarzyło. Udało się doprowadzić ten proces wyborczy do końca. Rozstrzygnięcie było. Owszem, partia pokazała, że połowa akceptuje program jednej pani minister, druga połowa z lekką nadwyżką akceptuje program drugiej pani minister. Panie ministry stanęły wspólnie na konferencji prasowej po wyborach wewnętrznych w partii i powiedziały, że będą ze sobą współpracować. I szczerze nie rozumiem tego, dlaczego ewentualne, być może potrzebne, być może nie, zmiany, które miałyby się zadziać w klubie parlamentarnym, miałyby być przeprowadzone tak szybko, bez możliwości w ogóle wdrożenia się nowego zarządu i nowej pani przewodniczącej.
No właśnie, bo być może to jest clue sprawy. Ja to trochę uproszczę, ale takie embargo, powiedzmy, zostało nałożone na zmiany w, w klubie parlamentarnym do, do dwudziestego pierwszego marca, dobrze pamiętam? Miało nie dochodzić do żadnych zmian?
Nie do końca tak jest. Tak jak ja odczytuję tą uchwałę, która została podjęta przez Radę Krajową w sobotę, to jest to swego rodzaju embargo, czy wręcz zabezpieczenie dla osób, być może co do których toczyło się postępowanie dyscyplinarne jeszcze przed podjęciem tej uchwały. Czy też dla osób, które czułyby się zagrożone, że przyszła nowa pani przewodnicząca i na przykład cofnie rekomendacje na wojewodę, na wiceministra i, i tym podobne, żeby właśnie uspokoić te nastroje, żeby właśnie stworzyć taką przestrzeń do dialogu i dyskusji, żeby przy okazji tego zjazdu krajowego móc wspólnie wytoczyć kierunek i dobrać do niego jak najlepsze narzędzia dla jego realizacji. Przewodniczący klubu zaplanował ze względu właśnie na powrót z urlopów, z nieobecności usprawiedliwionych chorobą czy jakichś innych nieobecności. Nasz klub parlamentarny na kolejne posiedzenie Sejmu, gdzie miał, mieliby się spotkać zarówno posłowie, jak i senatorowie. I wtedy mielibyśmy rozważyć poddanie właśnie pod głosowanie tego, czy przewodniczącym nadal miałby pozostać kolega Paweł Śliz. Z tego, co z nim wczoraj wieczorem rozmawiałam, jeszcze toczą się wewnętrzne dyskusje prawników, czy to spotkanie nadal może mieć miejsce wobec podjętej uchwały, bo to wprost literalnie nie jest w tej uchwale nazwane.
Dobrze. Pani poseł, powoli ten wątek zostawimy. Czy pani planuje opuszczać szeregi klubu parlamentarnego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt?
Nie, nie planuję opuszczać szeregu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, bo ten klub parlamentarny daje mi możliwość podejmowania licznych inicjatyw, z którymi poszłam do polityki. Jestem między innymi wnioskodawczynią poselskiego projektu zmiany ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi.
I o tym bym chciał porozmawiać, bo trochę o skuteczności w polityce chcę, chcę pomówić.
I to jest najważniejsze.
No właśnie, poselski projekt, ale przecież nie tak dawno, a nawet kilka razy rozmawialiśmy tutaj o rządowym projekcie zmian yy, dotyczących szeroko pojętej polityki alkoholowej. Co się stało z tym rządowym projektem? Dlaczego się koalicja nie potrafi dogadać w sprawie yy, rynku alkoholowego w Polsce?
To pokazało, że metoda ograniczonego zaufania powinna mieć zawsze miejsce w polityce i w momencie, kiedy rząd już w zeszłym roku, w styczniu zapowiadał, że za kwartał będzie rządowy projekt ustawy. Później nie widzieliśmy, żeby było odniesienie do konsultacji publicznych, które jest newralgiczne, by Rada Ministrów mogła podjąć projekt. Później nastąpiła no, szumna dyskusja na Radzie Miasta Stołecznego Warszawy, która także pokazała, jakie są nastroje społeczne wobec polityki antyalkoholowej w Polsce. Nie mogliśmy czekać i złożyliśmy poselski projekt ustawy. Tak samo zrobiła to Lewica.
Ale ten rządowy przepadł całkowicie?
Powiem tak, on jest w procesie, tak, on jest w procesie, on istnieje, on jest podobno w, kons- w konsultacjach międzyresortowych i w uzgodnieniach po konsultacjach publicznych, czyli tak naprawdę na ostatniej prostej, ale do Sejmu nie wpłynął.
Bo on gdzieś istnieje, prawda? Aha.
A kadencja, no tak naprawdę zostało nam półtora roku i to nie jest łatwy i szybki proces legislacyjny, więc bardzo się cieszę, że jesteśmy po pierwszym czytaniu poselskich projektów ustaw, że została po...
W komisji jeszcze, jak rozumiem. Czy już pierwszym czytaniu na sali plenarnej?
Pierwsze czytanie było na sali plenarnej, ale została powołana specjalna podkomisja nadzwyczajna, która ma zadecydować, który z tych poselskich projektów ustaw będzie projektem wiodącym, bo nie będziemy dyskutować o dwóch, tylko o jednym.
One się bardzo różnią od siebie, ten projekt Lewicy i wasz?
To są niuanse, ale ważne niuanse. To, co dla mnie osobiście jest najważniejsze, To jest to, żeby dowiedzieć się, i dlatego też nasi przedstawiciele byli u prezydenta Nawrockiego, by dowiedzieć się, na co pan prezydent zgodzi się w, w zmianach w tej ustawie, bo
Czyli chcecie najpierw negocjować z kancelarią prezydenta, żeby nie procedować projektu, który nie będzie miał szansy na podpis prezydenta. Tak to rozumiem.
Znaczy najważniejsze jest to, żeby ten projekt ustawy został podpisany. I tak, takie rozmowy się toczą. Do tej nadzwyczajnej podkomisji także wszedł poseł Janusz Cieszyński, który przypuszczam, że będzie takim głównym tutaj przekaźnikiem pomiędzy parlamentem a kancelarią prezydenta. To nie jest kwestia tego, że chcemy iść na ustępstwa, ale chcemy naprawdę realnie pomóc Polkom i Polakom, by na przykład nasze dzieci nie spotykały się już z reklamą alkoholu, piwa w okresie świątecznym i nie tylko w okresie świątecznym, w którym to ten alkohol przywołuje wątki takie typowo obyczajowe i nawiązuje do tego, że święty Mikołaj to jest super gość, z którym możemy właśnie spożywać alkohol, bo nikt sobie z nas, rodziców, tego nie życzy.
Tak, wpada przez, przez komin pod choinkę zbudowaną z butelek, nawiązując do, do jednej z reklam, ale tak sobie myślę, to tradycja przecież polska, spożywanie alkoholu. Są obrońcy tradycji w tym kraju.
Tylko, tylko panie redaktorze, mamy bardzo wysokie, oczywiście, ale ma, mamy bardzo wysokie koszty społeczne, ekonomiczne i zdrowotne z, spożywania alkoholu.
Trochę ironizuję oczywiście, trochę ironizuję, żebyśmy dobrze się zrozumieli.
Alkohol jest jedną z, główną, z głównych przyczyn umieralności w naszym kraju i naprawdę jako decydenci powinniśmy e, robić sukcesywnie kroki naprzód, na tyle, na, na ile właśnie mamy akceptację społeczeństwa, co do tego, żeby nie całkowicie zakazywać możliwości zakupu i, sprzeda- i spożywania alkoholu, ale żeby spowodować, by ludzie ograniczyli konsumpcję, bo to jest stosunkowo istotne.
Pani poseł, kończąc powoli i do brzegu zmierzając, chcę jeszcze panią zapytać o jedną rzecz. Co pani robiła w Maroko w trakcie polsko-marokańskiej, w trakcie wizyty polsko-marokańskiej parlamentarnej grupy przyjaźni w Rabacie, jak rozumiem, państwo byli w stolicy Maroko?
Byliśmy w Rabacie, byliśmy w Casablance. Jestem, tak jak liczni parlamentarzyści, w różnych grupach bilateralnych. To są takie grupy przyjaźni. Ja akurat jestem w grupie na przykład polsko-marokańskiej czy polsko-islandzkiej. I raz na kilka kadencji zdarza się, że następuje wymiana taka właśnie parlamentarna, czyli jedna strona odwiedza drugą stronę. To jest niezwykle potrzebne, żeby dowiedzieć się, w jaki sposób można wspierać na przykład polski biznes, który rozwija się w Maroko, czy też właśnie różnego rodzaju inicjatywy kulturalne, czy też międzyparlamentarne, które możemy nawiązywać. Maroko jest bramą Afryki do Europy, a także bramą Europy do Afryki, mhm. więc naprawdę warto akurat inwestować w ten kraj.
Tak przeczytałem na pani Facebooku, jednym z kluczowych wyzwań dla wsparcia współpracy gospodarek naszych państw jest wzmocnienie połączenia lotniczego pomiędzy Warszawą a Rabatem, przyszłościowo Casablanką. I tak się zastanawiam, jaki wpływ na połączenia lotnicze mają parlamentarzyści, kiedy tak de facto decyduje o tym rynek i linie lotnicze.
No ale właśnie parlamentarzyści powinni podjąć w ogóle inicjatywę rozmowy w tym zakresie, bo czasami e, właśnie prezesi linii lotniczych, i tutaj nie mówię o liniach lotniczych typowo turystycznych, niskobudżetowych, tylko tych właśnie biznesowych, nie zauważają pewnych potrzeb, a biznesmeni no właśnie wtedy wycofują się, jeżeli nie mają możliwości takiego sprawnego funkcjonowania.
A to biznes czy polityka powinna decydować o takich sprawach jak siatka połączeń?
Oczywiście, że na końcu zadecydują o tym prezesi linii lotniczych, ale polityka może im zasugerować, że to jest warte rozważenia.
Rozumiem. Cieplej chociaż w tym Maroko dużo niż u nas?
Padało, było plus piętnaście stopni, było bardzo przyjemnie. Każdemu polecam.
Rozumiem. I na tym zakończymy nasze spotkanie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gość Radia Gdańsk.
Wioleta Tomczak, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, a rozmawiał Kuba Kaługa. Za trzynaście minut dziewiąta.